Film Astra opowiada o przygodach sześcioletniej tytułowej dziewczynki Astry, która wyrusza w niebezpieczną podróż, aby uratować swoją starszą siostrę, która jest w niebezpieczeństwie na Księżycu. Dość niebagatelne wyzwanie jak dla sześciolatki, jednak wyrusza w tą podróż ze swoją najlepszą przyjaciółką Rybką.
I sam pomysł i realizacja bardzo mnie ujęła, dlatego zdecydowaliśmy się, aby ten film wesprzeć. I tak rozpoczęła się nasza wspólna filmowa historia.
Gramy klatka po klatce i czas, który zajmuje zrobienie jednego ujęcia, powiedzmy czterosekundowego, jest nieporównywalnie dłuższy niż tak naprawdę live action.
Zupełnie tak samo, jakby się kręciło film fabularny, tylko wszystko się dzieje dwadzieścia razy wolniej. Animatorzy potrafią pracować i cały dzień nad ujęciem.
Zrobienie czterech sekund no, może zająć kilka godzin, może też zająć na przykład dwa dni, jeżeli tutaj wchodzi bardzo skomplikowana relacja pomiędzy lalkami, to trzeba też wygrać. Projekt Astra i cały film bazuje na moich własnych doświadczeniach, przede wszystkim posiadaniu rodzeństwa. Użyliśmy druku trzy D, czyli też modelowania trzy D twarzy głównej bohaterki oraz jej siostry. Także ich mimika została już zaprojektowana, zanim zaczęliśmy zdjęcia. Także to trochę przyspiesza też pracę na planie, ponieważ animatorzy mają już do wyboru określony zestaw twarzy i emocji i nie muszą tego animować, na przykład nie muszą animować pojedynczych brwi, tylko wymieniają sobie całe, całe zestawy.
Praca przy scenografii do filmu animowanego jest dość specyficzna, bo pamiętajmy, że poruszamy się w skali, czyli są to obiekty, które de facto są domkami dla lalek.
Ale wydaje mi się, że skończyliśmy przynajmniej część y, tworzenia modeli trójwymiarowych do druku. Piotrze?
Ja też, mi też się tak wydaje, chyba że jeszcze coś dojdzie, ale póki co jest, oficjalnie skończyliśmy zabawę w trzy D i w wydruki.
Budujemy tu światło od zera, daje to też duże możliwości artystyczne. Dużym tutaj wyzwaniem operatorskim jest ym, przedstawienie tych miniatur w taki sposób, aby było wrażenie naturalnej skali. Trzeba być bardziej precyzyjnym w ustawieniach światła. Mały ruch blendą powoduje du- duże zmiany na dekoracji.
Staramy się unikać dubli, dlatego wszystko przygotowujemy, staramy się ustalić jak najdokładniej przed rozpoczęciem animacji. Jeżeli ujęcie wymaga dużo dokładniejszego przygotowania, to robimy na przykład blocking, to znaczy zrobimy taką z grubsza animację co kilkanaście klatek, tak żeby animator wiedział, czego się trzymać i to pomaga nam uniknąć powtórek dubli.
Mamy do zrobienia takie ujęcie, gdzie tłem będzie ołowiane, gęste niebo, chmury i właśnie w taki sposób scenografia przygotowała te chmury do, do realizacji.
Czyli na drewnianej ramie z użyciem żyłki wędkarskiej oraz wypełnienia z waty. I mamy burzowe nocne chmury po podświetleniu.
Często jeden obrazek jest składany z wielu różnych warstw, które my robimy i na przykład te, te chmury są takim ostatnim tłem.
Astrę poznaliśmy jakiś czas temu w Łodzi na festiwalu Animarkt i to wówczas podjąłem decyzję o tym, żeby pomóc przy realizacji tego filmu. Tak naprawdę Astrę, no i oczywiście głównego e, autora i reżysera tego filmu, czyli Michała Łubińskiego, to on przekonał mnie do tego, aby pomóc mu przy realizacji tego filmu. Zdecydowałem się dać takie miejsce, czyli infrastrukturę we Wrocławiu, ludzi, którzy pomogą i udało się także pozyskać dodatkowe środki. Ministerstwo Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu, Polski Instytut Sztuki Filmowej oraz Łódzki Fundusz Filmowy dołożyły się do tej realizacji.
Hale filmowe CeTY umożliwiają ustawienie kilku setów naraz, co dla mnie osobiście byłoby niemożliwe, gdybym miał realizować ten film w domu. CeTA też udostępnia nam sprzęt swoich specjalistów, jeżeli chodzi o właśnie zarówno sprzęt rejestra- do rejestracji oraz scenografów. Olbrzymim wkładem jest też możliwość zrobienia postprodukcji właśnie tutaj w Centrum Technologii Audiowizualnych, ponieważ film będzie wymagał bardzo dużo compositingu oraz stworzenia sporo ujęć C G, pomimo że robimy to w stop motion, także wkład CeTY jest tutaj nieoceniony.
Teraz wstrzykujesz, to leci takim długim...
Wiesz, ale to jest do wycięcia takiego, i tak w kadrze to będzie jakimś takim wybuchem, nie? Przynajmniej te, te które tutaj chcę uzyskać, więc to, że to jest takie małe, yy, na tym księżycu będą takie.
Mhm.
Leci.
Poszło.
Film Astra nie jest wyłącznie prostą animacją poklatkową, mimo że jest to dwunasto-trzynastominutowy short. Ilość ujęć, które no, wymagają postprodukcji, jest olbrzymia. Oprócz tego, że musimy dodać rzeczy, to każde z ujęć, które nakręciliśmy, będzie wymagało lekkiego retuszu. Główna bohaterka Astra ma twarze łączone, dolna i górna część są oddzielnie, to znaczy każde z ujęć, w których gra główna bohaterka, będzie potrzebowało retuszu jej twarzy. Wszystkie lalki są ustawione na rigach, czyli takich małych stelażach, które trzeba będzie z każdego z ujęć wymazać. Także to też jest olbrzymia praca.
Jest tak, że jest nagra- to jest nagrane kamerą, no a to będzie C G wstawiona jakby zewnętrzne statku.
No, ogólnie mamy około dziewięćdziesięciu kilku ujęć do zrobienia. Nasza ekipa oczywiście, bo nie tylko my pracujemy nad tym.
Szkic do akceptacji przez reżysera, żeby ustalić timing i ruch w kadrze do, ten, do finalnego ujęcia.
W momencie, kiedy cała postprodukcja się zakończy, a może to potrwać no, kilka miesięcy, będziemy dopiero myśleli, na jakie festiwale celować, ponieważ zaczynamy od festiwali i potem będziemy myśleć o tym, gdzie poprowadzić dystrybucję.